Starali się, aby w Polsce to, to zaistniało. No, takim no, nazwiska profesor Tomasz Hofmokl, pierwszy dyrektor NASK-u, Andrzej Zienkiewicz, który był takim spiritus movens zarówno przedsięwzięć od strony technicznej, jak i, jak i, jak i organizacyjnej. Doktor Maciej Kozłowski, kolejny dyrektor NASK-u, który był nie, nieustającym, no, takim niestrudzonym wojownikiem, żeby przełamać, przełamać bariery kokomowskie, bo, bo te technologie były przecież na embargu wtedy. Przełamać te bariery za pomocą kontaktów właśnie z środowiska fizyków, astronomów gdzieś tam w Stanach, po to, żeby, żeby Polska w ogóle mogła dostąpić tego zaszczytu podłączenia do świata.
A możesz powiedzieć, co to był ten COCOM?
No, COCOM to były takie ograniczenia eksportowe amerykańskie, które różne technologie były zakwalifikowane jako takie, których nie należy wysyłać do krajów takich jak, no myśmy wtedy dopiero przełamywali te bariery, byliśmy traktowani jeszcze jako ten obóz post, jak to nazwać, komunistyczny, tak? Obóz, obóz postkomunistyczny i, i technologie wojsk, wojskowe, czyli broń, amunicja, ale również internet. Internet był wpisany na tę listę ograniczeń jako technologia, która była nieeksportowalna do, do, do takich krajów jak, jak nasz. Także gdyby nie te przemiany polityczne, no to w ogóle y, trudno powiedzieć, jak, jak, jakby to było. Tak, no już nawet, nawet, nawet nie chcę dywagować na ten temat, ale rzeczywiście te przemiany polityczne, ustrojowe natychmiast spowodowały taką możliwość wywalczenia sobie dostępu tych sieci naukowych do świata. Najpierw to nie, to nie był internet, bo wcześniej to była taka sieć E R N, czy, czy E R N Bitnet. I, i, to, i to w roku osiemdziesiątym dziewiątym czy, czy dziewięćdziesiątym już przełamało te bariery. No a zaraz potem, zaraz potem wszedł internet i tu mieliśmy dzięki temu, temu z jednej strony środowisku naukowemu, z drugiej strony no, otwarciu politycznemu, demokracji, mogliśmy się postarać o to, żeby, żeby Polska no, miała okno na świat, takie, takie komunikacyjne.